Inicjatywa, którą rozpoczęliśmy już ponad 8 lat temu, myślę, że nabiera coraz większego tempa, ponieważ coraz więcej klubów zgłasza się do Zagłębia Lubin właśnie w związku z tym, że chcemy się dzielić wiedzą i chcą podpisywać umowę o współpracy. I myślę, że dzisiejszy dzień jest takim ważnym dniem dla wszystkich klubów, które są zrzeszone w tak zwanych klubach partnerskich Akademii Piłkarskiej KGHM Zagłębie, ponieważ w dniu dzisiejszym rozpoczynamy właśnie taki pierwszy etap szkoleń w tym roku i tych szkoleń będzie kilka i też nowa formuła, którą będziemy teraz przedstawiać klubom, myślę, że będzie dosyć ciekawą ofertą dla tych klubów, żeby podnieść poziom szkolenia zarówno w ich klubach, a także i myślę, że w przyszłości Zagłębie też będzie miało korzyści w postaci zawodników, których ewentualnie możemy gdzieś tam wyselekcjonować do grup już tutaj akademijnych.
Od wielu lat współpracujemy z doktorem Krzysztofem Paluszkiem, waszym dyrektorem, i to jest główny powód naszej obecności tutaj, podpisania tej umowy. No jest to niezwykle otwarty człowiek, zawsze przede wszystkim, co warto podkreślić, zawsze ma czas i często rozmawiamy o różnych projektach i myślę, że w najbliższym czasie niektóre już będziemy wprowadzać przy udziale i pomocy trenerów Zagłębia Lubin.
My jesteśmy skoncentrowani oczywiście na Dolnym Śląsku, jeżeli chodzi o scouting, jeżeli chodzi o selekcję zawodników, natomiast jest coraz więcej tych klubów z Polski. Mamy tutaj kluby, które muszą jechać do nas 6-7 godzin i to jest też fajne, że rzeczywiście chcą i przyjeżdżają takie osoby do nas i chcą korzystać z tej wiedzy. Mamy kluby z Wielkopolski, mamy kluby z województwa łódzkiego, ale głównie oczywiście tutaj kluby też z województwa śląskiego, małopolskiego, ale głównie koncentrujemy się na klubach dolnośląskich, ponieważ tych klubów już możemy gdzieś tak naliczyć, w cudzysłowie oczywiście, około 50.
No jest to ważne przede wszystkim ze względu na doświadczenie klubu w szkoleniu. Nas interesuje poprawa szkolenia w klubie. Macie tutaj wielu ekspertów, otwartego na współpracę dyrektora Akademii i to jest bardzo ważne.